Przez ostatni czas Łucja kilkukrotnie próbowała umówić się z siostrą. Ta w końcu zgodziła się, by towarzyszyła jej podczas przymiarek sukni ślubnej.
Nie chcę tego słuchać. Za karę nie pojedziesz na wycieczkę.
Ale to nie moja wina! Łucja, ratuj mnie!
Cześć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Łucja Jankowska. Jestem siostrą Malwiny. Przyjechałam na ślub.
Anka Pietrzak. Idź, poczekaj przy samochodzie.
Ale ja mam sprawę do Łucji!
Następnym razem ją załatwisz. Idź!
Mogę wiedzieć, co się stało?
Proszę, niech pani porozmawia z siostrą. Lubię ją, ale nie mogę dłużej udawać, że wszystko jest okej.
Malwina coś zrobiła?
Tak, kupiła Oliwce bez konsultacji ze mną telefon komórkowy. Bardzo drogi model. Oliwka wzięła go do szkoły i zamiast skupić się na lekcji, pokazywała koleżankom nowe aplikacje. I skończyło się na uwadze.
Przykro mi, ale Malwina na pewno nie miała złych intencji.
Wiem, ale czasami przeszkadza mi w wychowywaniu córki. Do widzenia pani.
Do widzenia.
Staram się zachować spokój, ale nie pozwolę, by Malwina rozpuściła moją córkę. Ustaliliśmy z Krzyśkiem, że nie będziemy Oliwce pozwalać na wszystko i kupować drogich gadżetów. Malwina ciągle łamie te ustalenia. Nie podoba mi się to.
Właśnie taką sytuację miałam na myśli, mówiąc Malwinie o konsekwencjach ślubu z rozwiedzionym mężczyzną z dzieckiem. Malwina zawsze będzie tylko macochą, która częściej będzie przeszkadzać niż pomagać. Myślę, że w tej sytuacji to była żona Krzysztofa ma rację. Rozumiem, że nie podoba jej się rozpieszczanie Oliwki drogimi prezentami.